Przecież dwa piwa to nic. Poczekaj, dobra.
Siemano, wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Grakson i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będę udawał na Ome TV, że jestem pijany. W sobotę będzie odcinek o godzinie 16 z youtuberem, także wyczekujcie, żeby o takim odcinku nie zapomnieć, zostawcie tutaj łapkę w górę. Pamiętajcie, że na 1500 subskrypcji farbuję sobie włosy, więc taki właśnie sam przycisk kliknijcie tam na dole, aby stał się koloru szarego. Nie zapomnijcie kliknąć także dzwoneczka, który was poinformuje o nowo dodanych odcinkach oraz live'ikach. Siema.
Hej.
Ogólnie mam taką do was poradę. Jak przywrócić do stanu początkowego osobnika po jednego wypicia dwóch piw?
Ej, ale nie no, powtórz pytanie, bo zrozumiałam tylko tyle, jak przywrócić osobnika do stanu normalnego.
Początkowego przed wypiciem dwóch piw.
Ale przecież dwa piwa to nic. Poczekaj, dobra.
<laughs> Nie mogę.
Dlaczego mnie to rozśmieszyło teraz?
A koleżanki. Ja ogólnie się upiłem, bo wypiłem pół piwa, wiesz? Chwilę. Muszę wstać na chwilę. Nie mogę. <laughs> Ile masz lat? Czerwony kapturku.
Głupi debil. Ten telefon, bo jest pojebany. Bo
A, w porządku, nie przeklinaj, nie przeklinaj, zachowajmy tutaj kulturę, posłuchaj. Nie rzucaj telefonem! Twoja mama na to zapracowała ciężko, pracuje w sklepie na kasie i musi tam ciągle.
Mam dwa telefony!
No właśnie, to rzuć jeszcze drugim, to pożałujesz. No i rzucasz nimi. Ty co ty robisz, posłuchaj? Nie wolno tak robić. Nie wolno tak robić.
To szczotką rzucę.
Nie rzucaj!
Oj, się połamała chyba.
Nie rzucaj!
To się chyba połamało. Moja mama to kopara.
Cielna.
Jestem po tacie! Ja jestem po tacie! Jestem po tacie, nie po mamie.
Czyli tata cię urodził?
Się na mnie patrzysz. Tak, tata mnie urodził.
Siema.
Hej, ej, chcę słychać moją panią z matmy.
Co tam?
Jestem.
A, w porządku, to pozdrów swoją panią z matmy. Ja też mam matematykę, ale w tym momencie zajmuję się Ome i tobą. Ile masz lat?
Angelika.
14.
Ile?
14.
Ja cię pierdzielę i znowu puk puk. Siema.
Hejka.
Ej, słuchaj, widać po mnie, żebym coś pił, bo wiesz, zaraz, znaczy zaraz. <laughs> Mam lekcję, no i kurde tutaj... No, zmieniałem co miałem powiedzieć.
No trochę tak.
<laughs> A jak może wiesz, jak doprowadzić do stanu początkowego tutaj zaopatrzenia się osobnika?
Trochę tak.
Bo nie wiem.
Idź pod zimny prysznic.
Siema, gangster.
Ej, ej, siema, ej, chcesz zagrać 1v1 w CS-ie?
Nie, ale... A w sumie mógłbym z tobą zagrać w CS, mam Suprema. A ty jaką masz rangę?
Ja, Gold 1.
W porządku, a chciałbyś zrobić świecę, wariacie?
Przez... A ty zrób pierw, tak?
No zrób świecę.
A masz PayPala?
Mam PayPala.
PayPala.
Dobra. Masz tutaj.
Widzisz?
Swojego podam.
Nie, nie podawaj, cześć. Siema. Ej, słuchaj, upipipiłem się <laughs> trochę, kurde. Pół piwa wypiłem, chyba to było tyskie, wiesz? Ale nie wiem. Nie, to była żubrówka chyba piwo, wiesz? I ogólnie to trochę słabo się czuję, bo nie wiem. Nogę połamałem.
Spoko.
Siema.
Siema.
Ej, a co to taki kolec tam zielony jest?
A to?
On cię wspomaga?
A, do twarzy.
A, czyli to bierzesz do twarzy. Powiem ci, że tutaj zaskoczyłaś mnie tym. Siema.
Do pracy, kurwa.
O co ci chodzi?
Do pracy, kurwa. Konia walisz.
Co?
Konia walisz, kurwa.
Nie. Jeszcze telefon.
Pracy.
No ty do pracy! Ty do pracy idź.
Do pracy, kurwa.
Co?
Co kurwa każu?
Naura.
I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half.